No, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w ostatnim odcinku Uncompromising Mode. E, dlaczego ostatnim? No, wiedzielibyście, ale niestety, jak nagrywałem tę walkę, to okazało się, że kurier przyszedł do drzwi i moja siostra zapomniała zostawić tam jakiś hajs i w ogóle może powiedzieć, że <laughs> trzeba będzie tam stówę wyłożyć, więc musiałem do żaby lecieć, coś wypłacić tak instant. I ogólnie jestem teraz zadyszany. E, I no. Bo do żaby tam trochę... No dobra, ja po prostu mam złą formę, nie będę tutaj kłamał, że jest do, <laughs> daleko do żaby, bo jest blisko. Ale oczywiście jako jedyny lotny w rodzinie, oczywiście ja musiałem pobiec. No cóż, salawi, jak to się mawia. I tak, idziemy klepać temu typowi w mordę, bo już mnie wkurza niemiłosiernie. E, I tak, zaczynamy... Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. E, zapomniałem, że będę potrzebował Bee Queen Hata, bo pomimo tego, że e, mam za sobą kilka wywaleń, to mam też doświadczenie i to doświadczenie może pomóc w walce. I mam nadzieję, że pomoże w walce, bo e, no, zapomniałem o paru zasadach uncompromising, o których trzeba pamiętać. Na przykład to, że jedzenie odnawiające staty no nie jest takie dobre, jak mogłoby się wydawać. Mm, więc tak, przystępujemy do walki. I miejmy nadzieję, że będzie w miarę ona prosta. Dobra, i teraz robimy takie cuda. Żeby sobie psychę odnawiać, a jednocześnie nie dostawać za bardzo w mordę. Dobra, tutaj akurat. Dobra, teraz robimy tak, kapelusz. Super, dobra, dostałem już na kapelusz. Muszę oszczędzać Bee Queen Hata, bo mam jego bardzo mało. Eee, więc tak, teraz zakładamy, on strzela lepę. My znowu zakładamy Bee Queen Hata. Mam nadzieję, że uda mi się odnowić trochę psychę, bo to jedzenie odnawiające psychę no, na Uncompromising Mode trochę nie działa. I to jest problem <laughs> dosyć istotny. Szkoda, że nie mogę korzystać przez to z aur. O fuck, zapomniałem teraz dać, jakie daje e, tulecytowy kapelusz, ale trudno. O! Dobra, to było szybkie i zręczne, czy coś. Dobra. Dobra, ten chłop teraz się zrage'ował. To my teraz robimy pyk, pyk, pyk itemkami. Ty, weź mi może to tu przerzuć. Dzięki, pan lekarz, jak ręką odjął. Eee. Dobra, robimy to. Ty, miałeś użyć tego, tak na przykład. O, dobra, to nie jest najlepszy początek walki, ale miejmy nadzieję, że będzie wpyte. O, bo no FUELWEAVER prostym bossem nie jest oczywiście. Więc trzymajcie kciuki, żeby to w ogóle pykło ta walka. E, bo ja mam dosyć... Hmm. Boję się tej walki, boję się. E, dobra.
Gościu, pa, jaki fajny gadżet ja tu mam. Aha. Teraz weto, bo mi psycha leci, jak na ciebie patrzę. <laughs> Pocisk na FUELWEAVER, pozdrawiam serdecznie. A, dobra, itemki poprzerzucać. Pięknie. Może jeszcze by sobie coś zjeść na psychę, coś na hapsy. To nie będziemy sobie żałować w życiu. Trzeba mieć rozmach. Czy coś. Pyk. Pyk. Dobra, starzy wstają. To mam nadzieję, że to nie będzie żaden problem. Psycha się odnawia? Nie odnawia się psycha. To beka. Dobra, gdzie masz jeszcze łapę? Tu masz łapę. Bonjour. Aha. Ty, gościu. Bo ty trolujesz ewidentnie. Mhm. Dobra, teraz. Aha. Oj, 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 oj. Dobra, walczymy, to jest najważniejsze. Ach, i wracamy. A, snack back to the reality, jak to Eminem śpiewał. Czy jakoś tak. Dobra, zaraz będzie sobie... Dobra, kij z tym. W ogóle nie będę synchronizowany w fale. Oh. No ma gościu, pato, jaki fajny gadżet. Chodź tu na gołe klaty, bo schodzi durability czy coś. Dobra, se zjedzmy tutaj item. Wrzućmy mu tornado na mordę i klepiemy dziada. Dobra, psycha teraz gościu, żeby mi psycha nie siadała. Trochę późno, ale co tam? Oj, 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 oj. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze raz. Aha. Ty coś zjadłeś? Nie, niczego nie zjadłeś, dobra. Chodź tu. Mnie nie, nawet nie wtulaj. Aha. Dobra. I teraz robimy cuda. Wianki tak zwane. Ty, może mieczem go klep, gościu, co? Mm, super. No i zjadł sobie chłopiec. Dobra, żeby mieć na jeden klik. No bo trochę, trochę się spociłem, szczerze mówiąc, ale mm, to ma cały czas potencjał na wygranie. I tego się trzymajmy. Tego wam życzę właśnie, szanowni panowie, abyście się nie posrali, kiedy śmierć wam spojrzy w oczy. Dobra, jeszcze jeden tam bym rzucił, bo on się zaraz nafiduje, chłop. Dobra. I jeszcze jeden. Co mu będę żałował? Ty. A, dobra, nice. Mhm. Dobra, i masz łap gościu lepy w mordę. Dobra, oszczędzajmy Bee Queen Hata, bo jest mało procent.
Ty, gdzie ten Big Win Hat ląduje? Excuse me, what the fuck? Dobra, gościu, żyj w mordę. Ty, coś mi się itemy kończą, tak patrzę. Oj, to niedobrze, jeżeli nie wiecie. A jeżeli wiecie, to wiecie. O! No normalnie ja geniusz jakiś jestem. Ja powinienem wykładać matmę jakąś wyższą. A nie. Ty! Ty, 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 ty! Bo coś tutaj mnie atakuje. Atakuje mnie, atakuje mnie, atakuje mnie, atakuje mnie. Mm, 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 mm. Ty, bo to oczko tu już lata i w ogóle tutaj atrakcje są różne, różnego rodzaju. Mhm. Ty, bo mi się chyba itemy kończą. Niefajna sprawa trochę. Dobra, gościu, żyj tornado. Mhm. Muszę to zacząć stosować, bo to cacuszko jest. Dobra. Mhm. Mm-hmm, mm-hmm. Ty, gościu, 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 chyba cię coś tu boli. Halo! Jak ten atak działa? Coś się chyba zepsuło, ja byłem sanity taki całkiem. Sto psychy, gościu. Jak ten patostreamer się nazywał? Rafatus nie miał takiej psychy. Oj, znowu zaczął jeść. Niedobrze. Ladies and gentlemen, to bardzo źle. E, dobra, gościu, dawaj na gołe klaty. Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu! No. Ty, może sobie armor zarzucę. I odnawiamy psychę. Pięknie. Oj. Ty, tego gościa by się przydało zbić. Ty, ja to jeszcze zrobię. Jakoś tak z dupy totalnie. Ale ja to jeszcze zrobię. Ja myślałem, już, ja już mam myśli, że ta walka jest przegrana, ale spróbujmy. Jest blisko. Pany, jest blisko. Zjedzmy sobie coś na psychę. Bo psycha mi siada. Jelo. Krótka piłka z mojej strony w tym momencie. <sighs> Dobra. I teraz tankujemy go ostatecznie. O! Ty. O, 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 o! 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 Tak na styk bym powiedział. No to jedzenie na sanity tak trochę dał tutaj e, dupska, jeżeli mam być szczery. Bo ile ono odnawia? Mieliśmy dziewięćdziesiąt jeden? Zjadłem właśnie to jedzenie. pięć psychy.
pięć psychy? Powinno być pięćdziesiąt. Nie, to nie da aż tyle. pięć psychy, piętnaście? Ty! Chyba kogoś tu coś boli. Przegapiłem na pewno teraz. Ty, to mi piętnaście psychy odnawiało? Albo dwadzieścia. To to... Ja tu gotuję dobre żarcie, a wy mi mówicie, że ono jest kijowe? Halo Fielek, dobrze się wy... Nie, czekaj, nie Fielek. Fielek tutaj akurat dał dupy, więc możemy uznać, że e, zachował się jak powinien. E, twórcy moda, dobrze się wy tam czujecie? Przepraszam najmocniej? No, pięknie. Dobra, mm, ale ty, a dobra, założyłem Bone Armor, pięknie się składa. Fajnie, że teraz wszystkie shadowy dookoła zabija, że nie musimy się z nimi e, bawić. O, możemy teraz mieć Bone Armor, piękna sprawa. Mm, ale Boże, ja byłem przekonany, słuchajcie, że ta walka jest przegrana. Ale pewnie jesteście ciekawi, dlaczego jest to ostatni odcinek. O, bo słyszeliście tylko uciętą historię z kurierem. Jest to ostatni odcinek ze względu na to, że e, no przyznam się wam szczerze, na piosenka mi przyszła do głowy, ale to nie pora na piosenki, tu pora na e, szczerość, że no jakby to ująć. Mam problemy z seriami. Jakby mogliście to zobaczyć po e, <laughs> częstotliwości wrzucania odcinków, e, że no niestety nie jestem zbyt dobry i też często musiałem się zmuszać e, i jakby zmuszać, bo no, nie do końca mi się chciało to nagrywać. Jakby ja wolę właśnie taką formę bardziej poradnikową, albo taką właśnie luźniejszą, w której wrzucam tak naprawdę tematykę odcinka, no nikt się nie spodziewa jaka będzie, a przy serii, no to wiecie, jestem ograniczony i to, no, trochę mnie to tak bolało gdzieś tam w serduszku i trochę ciężko mi się nagrywało, e, dlatego nie wiem, czy w sumie będą jeszcze jakieś serie, chyba że już na takiej zasadzie, że po prostu wiecie, usiądę, nagram całą serię na raz i wtedy może, bo wtedy to wiecie, jak się leci ciągiem, to wtedy też jakoś łatwiej to leci, mi się wydaje. Ale no, udało się, więc w sensie sklepać FuelWeavera. Następnych odcinków nie będzie, z y, wcześniej wymienionych powodów. Mm, a też wiecie, nie chcę się zmuszać do tego, żeby teraz robić questy kebabki. E, jeżeli miałbym w sumie jakoś, bo wypadałoby tutaj podsumować Uncompromising, to spełnia swoje zadanie e, w dziewięćdziesięciu procentach. Jest wkurzający, e, mam ochotę <laughs> wyłączyć grę czasami, jak rzeczy się działy tak poza ekranem. Na przykład jak mi czas raz szczury tam weszły i wszystko porozkradały, to było piekło jakieś, naprawdę. Albo burze zimowe. Jest tu bardzo fajn, dużo fajnych właśnie mechanik i ostatecznie, jeżeli miałbym ocenić, e, jeżeli ogarniacie Don't Starve'a w stu procentach i chcecie się powkurzać na tego jeszcze raz od nowa jak, z-, jak na początku, to <laughs> bardzo polecam, bo mod ten bardzo wkurza. <laughs> Polecam, jeżeli o to chodzi.
A no sama seria, myślę, że no sto czterdziesty dzień FUELWEAVER to chyba całkiem zacny wynik. I no przy jakiejś tam bazie, nie? Tak więc, e, o Jezu, jak krótki jest ten odcinek. No ale cóż, nie chcę też tutaj jakoś przedłużać na siłę do dwudziestu minut. E, tak więc dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy oglądali tę serię od początku. Jesteście gigakoksami. E, jeżeli wam się chciało oglądać moje, e, tutaj, e, próby, bo no nie zawsze one były tutaj takie jakieś, e, turbo dobre. Ma, na pewno mogłyby być lepsze. Poczekajmy, aż tutaj wybuchnie portal, bo ja widzę, że po animacji, że chyba teraz jest większy, chociaż nie wiem, czy to rośnie teraz z postępem. Chyba nie, jakby to, za, to tutaj takie czarne coś. Ty ciekawe, co to w sumie jest. Czarna magia? Aż się Harry Potter przypomina. Jak najeżdżam, to jest to większe. To dlatego, że wtedy jest podświetlone i wtedy jakby te cienie tutaj nie, e, są widoczne, a tak to nie są widoczne, jak tutaj lecą. No. I walnęło. No to także ostatecznie dziękuję wszystkim, którzy oglądali. E, jesteście gigakoksami i no, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!